Cześć, witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo, to bardzo serdecznie. Ja jestem Zet i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku, moi drodzy, z Minecrafta. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie enchant, czyli stół do enchantu, czyli, moi drodzy, wreszcie będziemy mieli, moi drodzy, co enchantować. O kurde, tu, jeju, to znaczy powiem wam tak, co enchantować, to my mamy co enchantować. Gorsza sytuacja jest z tym, że my, moi drodzy, słuchajcie, nie mamy stołu do ojejku, chyba troszeczkę przesadziłem. Przesadziłem chyba nieco z tymi kurczakami, bo trochę ich tutaj, sam widzicie, że całkiem sporo umiera, więc no nie wiem, czy dobrze zrobiłem właściwie z tym, co tutaj jest, powiem wam szczerze, no nie wiem, kurde, sam nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, możliwe, że troszeczkę źle zrobiłem, o, buty mi się zepsuły. Możliwe, że troszeczkę, moi drodzy, źle zrobiłem, że tyle po prostu, jak to się nazywa, kurde, tych kurczaków zabiłem, no ale trudno. Na razie jajek nie potrzebujemy, jeżeli będziemy mieli na to jakąś większą potrzebę, to ja przecież to zrobię na spokojnie i nie będzie z tym żadnego problemu, tak? Więc tutaj się w ogóle o to nie przejmujmy, moi drodzy, więc tutaj na spokojnie. Tylko tak, ja bym chciał je na pewno rozmnożyć. Zrobię sobie szybciutko, szybciutko tutaj jakąś motykę tak zwaną, więc moi drodzy, dawaj, dawaj, skacz! O, skacz, Kuba! No i moi drodzy, musimy je na pewno sobie rozmnożyć. Czekajcie, czy w piecu już mi się wszystko przepaliło, czy też nie? Nie, jeżeli jeszcze nie, dobra, spoczko. To jeszcze sobie to przepalimy. No i moi drodzy, tak, słuchajcie, musimy na pewno udać się dzisiaj po obsydian, bo obsydianu nie mamy. Mamy już tutaj naszykowane, więc to jest całkiem, całkiem spoko. Natomiast nie mamy jeszcze obsydianku i zrobimy sobie chyba z bruku. Zrobimy sobie z bruku motykę, no bo właściwie to co mi tam, wiecie, motyka z bruku jest ok. Dobra, zrobimy sobie, moi drodzy, kilka tego. Motyczka, motyczkę, dawaj motyczkę mi tutaj, kolego, i posadzimy sobie, moi drodzy, rzeczy, które tutaj mamy. Widzę, że tam ziemniaki, moi drodzy, już porosły nam, więc no kurde, te ziemniory to naprawdę tak szybko rosną, że to... Aha, one jeszcze nie wyrosły? Czy wyrosły w końcu? Nie wiem, dobra. Zasadę w ten sposób. No i teraz tak, moi drodzy, zrobimy sobie tutaj... Ale to w ogóle szybko rośnie, naprawdę. Tak szybko rośnie te farmy i to wszystko, że to jest kurde, jakiś szok po prostu. Nawet się nie spodziewałem, że to aż tak szybko może rosnąć. Dobra, robimy coś takiego, kolejny kurczak, w ogóle za dużo tych kurczaków wypuściłem. Wydawało mi się, że te kurczaki się aż tak nie rozejdą, ale one się naprawdę rozeszły w mega, mega szybkim tempie, więc kurde, no troszeczkę lipa. Ej, nie, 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 kolego, bo ty mi będziesz tu psuł mi farmę będziesz, więc pozabijam szybko te kurczaki tutaj, moi drodzy, bo będą psuły mi tutaj faremkę moją małą ukochaną. Dobra, moi drodzy, musimy nabrać troszeczkę do wiadra tutaj wody. Dam radę stąd, czy nie? Czy nie da rady stąd? Chyba nie da rady, tak mi się wydaje. No trudno, no trudno. Dobra, dawaj tego ziemniora. 5 ziemniaków z jednej? Co jest? To jest jakieś kozackie w takim razie. Rozmnożymy sobie jeszcze szybko te świnie. Tylko muszę szybko te ziemniory sobie tutaj powyciągać stąd. Cyk, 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 cyk. Ile będę miał tego? 24 to wystarczy na spokojnie. Nie wiem, dlaczego tu nie ma półpłytki. A, to właściwie sobie stąd wezmę wodę. Będzie spoko.
Okej, tylko czy ja nie zepsułem trochę tym, co zrobiłem? Zaraz zobaczymy. Nie, jest woda stała, tylko muszę wziąć... Dobra, teraz to działa. No i teraz tak, weźmiemy sobie jeszcze tu motyczką zrobimy, żeby zasadzić to, moi drodzy, i powinno być w porządku. Dobra, jest całkiem okej, możemy, moi drodzy, iść rozmnożyć zwierzęta nasze kochane. Czekajcie, wezmę tylko to lasso. Dawaj to lasso. Gdzie jest lasso? Dobra, mamy lasso. I moi drodzy, lecimy na pewno... Aha, jeszcze będziemy musieli farmę trzciny zaraz się nią zaopiekować, ale to na spokojnie, moi drodzy, weźmy sobie te jajuszka tutaj. No i kurde, nie wiem, czy nie przesadziłem z tymi kurczakami, powiem wam szczerze, bo tych kurczaków sami widzicie, że zabija mi się coraz więcej, więc mam nadzieję, że kurde, no dam radę je mnożyć, bo powiem wam szczerze, że jeżeli one się będą tak zabijały gdzieś mi tam, no to trochę lipa, powiem wam szczerze. O, kolejny kurczak mi tutaj zdedał. Ajajaj, deda ich naprawdę dużo. Ja chyba za niedługo zlikwiduję te kolce, no bo sami widzicie, że to nie jest dobre dla moich kurczaków, bo one się nie chcą rozmnażać. Znaczy właściwie chcą się rozmnażać, ale za szybko umierają po prostu. Dobra, kilka małych się natworzyło, dobra, to na razie nie jest tak źle. Ta populacja gdzieś tam się będzie rozmnażała. Teraz rozmnożymy się, moi drodzy, jeszcze świniaki kochane. No, świnie, świnie, świnie. Kto zostaje moim świniakiem dzisiaj? Dobra, rozmnażamy, rozmnażamy sobie. Dobra, gitara. Okej, i moi drodzy, jeszcze krówciągi, tak zwane, moi drodzy. Dawajcie, krówciągi, lecimy z krówciągami. Patrzcie, patrzcie, ile tu krówek. Ile tutaj krówek się mnoży. Ja pierdzielę. Naprawdę, tych krówek mamy mega, mega dużo. Dobra, moi drodzy, lecimy do kopalni. Gdzie jest mój koń? Chodź, koniu, idziemy. Lecimy, moi drodzy, do kopalni, sobie pójdziemy. W sumie nie wiem, gdzie sobie możemy pójść, ale pójdziemy sobie na pewno troszeczkę tego obsydianu wykopać. No to właściwie... Czekajcie, tutaj mamy trochę węgla, przyda mi się trochę węgla akurat, więc no to też jest całkiem, całkiem spoko. Weźmy sobie trochę tego węgla, no może nie aż tak dużo, bo ja aż tak dużo tego węgla nie potrzebuję w sumie, ale wiecie, o co chodzi, moi drodzy. Na pochodnie zawsze się węgiel przydaje, a ja muszę wejść do jaskini, więc tym bardziej mi się, moi drodzy, przyda tutaj węgiel. Dobra, cyk i siadam z konia. Konia do lasa damy, żeby on sobie tutaj stał. Cyk, koniu, chodź. Do czego ja cię mogę przywiązać? Do niczego? Do drewna nie mogę? Halo, a do drzwi? Kurde, do niczego nie mogę cię przywiązać, chodź. Chodź tu, kolego, będziesz sobie tutaj siedział. Dobra, daliśmy go do płotku, mam nadzieję, że będzie wszystko ok. No a my, moi drodzy, zejdziemy sobie do kopalni, zetniemy troszeczkę naszego, mamy dwa wiadra tego, więc na pewno nam wystarczy. I my, moi drodzy, weźmiemy sobie nawet jedno wiadro lawy, bo przyda mi się w sumie jedno wiadro lawy do tego, aby dać do pieca, bo wiecie, wiadro kosztuje samo w sobie 3 żelaza, a lawa to jest chyba najbardziej produktywny materiał, jeżeli chodzi o rzeczy do przepalania, więc w sumie mi się no to naprawdę bardzo, ale to bardzo przyda, więc jest jak najbardziej ok. Dobra, zejdziemy sobie niżej, wejdziemy sobie szybciutko do lawy jakiejś, nazbieramy troszeczkę obsydianku i powinno być, moi drodzy, jak najbardziej spoko. Zrobię sobie na początku szybko jakiś generator. Ja mam coś mam do jedzenia na spokojnie.
Zrobię sobie na początku, moi drodzy, jakiś generator, żeby po prostu, wiecie, na pewno nie musieć wchodzić znowu na górę, jeżeli bym coś sfailował z wodą, więc to tak powinno wyglądać, tylko muszę wejść do jakiejś kopalni. O, tu jest lawa? Nie, tu nie ma lawy. Kurde, gdzie jest lawa? Kiedyś tej lawy było tak dużo, a teraz, kurde, lawy szukam, no naprawdę. Kiedyś to naprawdę nie było z tym żadnego problemu. Dobra, moi drodzy, tutaj nie ma. O, tutaj będzie gdzieś lawa. O, jest, super. Superowo, superowo, superowo. I sobie tutaj wylejemy. Dobra, o, ile tego jest, ile tego jest, moi drodzy. Dobra, dawaj obsydian, kolego, bo ja tutaj potrzebuję zrobić jak największą farmę. Czego ja potrzebuję zrobić farmę, oczywiście, moi drodzy. Zaraz mi się przypomni, kurde. Aż sam zapomniałem. Ej! No kurde, no. No kurde mać, co to ma być? Dobra, moi drodzy, dawaj, dawaj, kop to tutaj, kolego, bo potrzebuję ile... Ile tam potrzeba obsydianu? 4. 4 obsydianu, moi drodzy, potrzeba, więc będziemy musieli to jak najszybciej wykopać. Swoją drogą dajcie mi znać, czy u was tak samo jest taki problem, że ciągle deszcz pada, bo u mnie normalnie w mieście cały czas deszcz pada, więc to mnie jak najbardziej w ogóle mnie to nie cieszy, że cały czas deszcz pada. No i po prostu dajcie mi znać, czy u was też tak jest, bo ja już jestem tym deszczem, szczerze wam powiem, że zmęczony. No naprawdę, no cały czas pada deszcz, no kurde, ile można po prostu z tym deszczem, że tak powiem, moi drodzy, się zabawiać, bo naprawdę, no, jak nie ma deszczu, no to człowiek chce tego deszczu, żeby wiadomo było trochę zimniej i tak dalej. Swoją drogą już się też wakacje kończą, więc no to nie jest tak kolorowo, jakby się wydawało, tak? Więc no już wakacje też nam się, moi drodzy, powoli kończą. Za niedługo wracamy do szkoły wracamy na uczelnię. Wiecie, zależy kto na jakim etapie jest w swoim życiu. A może za niedługo niektórzy też nawet i do pracy, bo czemu nie, prawda? Pracować też trzeba. Dobra, tylko jak my stąd wyjdziemy na ten moment, bo nie mam pojęcia, kurde, co mnie tak w nosie swędzi. Właśnie włosy muszę obciąć, włosy już, wiecie, za niedługo będę też szedł do fryzjera, szczerze wam powiem, że trochę się tym nawet cieszę, że będę szedł do fryzjera, bo już mam te włosy za długie, zdecydowanie za długie. Dobra, tylko jak ja stąd mam wyjść, kurde. Tu jest kopalnia jakaś wyżej, to ja nie chcę tutaj iść. Ja chcę sobie wyjść na spokojnie, tutaj, dobra, mamy to, moi drodzy. A, wezmę sobie jeszcze dwa wiaderka lawy, to mi się też przyda, więc w sumie, tylko żebym nie sfailował teraz, cyk, cyk, mamy dwa wiaderka lawy, to mi się jak najbardziej przyda, bo po prostu będę sobie mógł włożyć to do mojego pieca, a to jest dużo bardziej wydajne od, wiecie, to właściwie to kosztuje tylko 3 żelaza mi taka inwestycja, a to jest naprawdę dużo, ale to dużo bardziej wydajne właśnie od, moi drodzy, od węgla, bo węgla naprawdę dużo schodzi, bo węgiel tylko 8 rzeczy może przepalić. Ja nawet, czekajcie, zaraz wam powiem, ile wiaderko lawy może przepalić, bo jestem mega ciekawy. Wiadro lawy Minecraft i jestem mega ciekawy po prostu, ile to może przepalić rzeczy w piecu, bo wydawało mi się, że to mega, mega dużo przepala. Zaraz wam powiem, ile to przepala, kurde. Ile to przepala, kolego? Zaraz wam powiem, moi drodzy, nie martwcie się. Dobra.
O, zombie widzę tam mi w Minecrafcie gdzieś lata. O. Wiadro lawy jest czyli aż przez 16 minut się pali. Wiadro lawy jest najwydajniejszym paliwem do przetapiania surowców. Pali się ono... Czekajcie, wiadro lawy ile przepala? Bo tu jest niby, że przez 16 minut. No ja wiem, że to jest... Wiaderko lawy przetapia 100 przedmiotów tylko? Wydawało mi się, że więcej niż 100. Tak swoją drogą. Okej, ciekawe. Ciekawe, wiecie? Aha. W ten sposób. No nie, no ja tutaj widzę, że to przepala... Zaraz się przekonamy. Wiadro lawy. Do większych prac pojedyncze wiadro lawy lub węgla może przepalić więcej przedmiotów niż znaleźć się w slocie. Jeden blok węgla przepala 80 przedmiotów, wiaderko lawy przepala już 100 przedmiotów. Okej. No dobra. Rozumiem, czyli co to jest? Cicho. Czyli wiaderko lawy, moi drodzy, przepala aż 100 przedmiotów, co jest naprawdę w sumie sporo. Myślałem, że nieco więcej, tak szczerze wam powiem. Ale 100 to też nie jest aż tak źle. Tam było w ogóle napisane, że węgiel ile? Jeden blok węgla 80 przedmiotów przepala. Okej, to w sumie jest ciekawe. Ej, halo! Coś mnie bije, ty! Gościu! Ja sobie siedzę na Wikipedii, moi drodzy, a tu mnie zombiak zabija. Niedobrze, niedobrze. To czekajcie, zobaczę jeszcze 8, aha, czyli węgiel tutaj przepala 8 przedmiotów, a najbardziej wydajne jest w takim razie... Co jest najbardziej wydajne? O co tu chodzi? Czekajcie, liczba, aha, liczba przetopień. Wiadro lawy, 100. Aha, czyli wiadro lawy jest najlepszą rzeczą do przetapiania, bo aż 100 rzeczy, kurde, przepala. I swoją drogą dużo lepiej palić blokiem węgla niż samym węglem, bo węgiel przepala 8, a blok węgla przepala aż 80. A do zrobienia bloku węgla potrzebujemy chyba tylko 9 węgla, tak? A nie 10, więc to jest oszczędność jednego węgla za każde 9, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo spoko sprawa, nawet o tym nie wiedziałem, dobrze, że to sprawdziłem. Właściwie się teraz prześpię w Minecrafcie, więc moi drodzy, robimy sobie teraz enchanting. Zrobimy go, myślę, że gdzieś tam na środku wyspy, myślę, bo i Kacper, i ja z niego będziemy korzystali, więc myślę, że to będzie naprawdę bardzo, bardzo spoko sprawa. Ile tych chickenów tutaj mamy? Bo te chickeny, moi drodzy, nam... Kurde, ja chyba muszę to zlikwidować, bo tych chickenów, moi drodzy, mamy coraz mniej, z tego co widzę. Dobra, zbiorę sobie tutaj te jajka, dawaj, dawaj. Dobra, kilka się wytworzyło. Możemy was rozmnażać? Możemy, dobra. Możemy, moi drodzy, rozmnażać kurczaki. Chodź, chodź tu pan chicken, chodź, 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 Mr. Chickenie.
Dobra, moi drodzy, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, właściwie troszeczkę ich rozmnożyliśmy, nie potrzebujemy więcej. Już się tam troszeczkę populacja zwiększyła, więc nie wygląda to aż tak, moi drodzy, źle. A my tymczasem idziemy zrobić enchant. Co do enchantu potrzebowaliśmy? Na pewno książkę jedną i jeden diament chyba potrzebujemy. No dobra, no to my potrzebujemy czekajcie. Nie chcemy to tego. My potrzebujemy enchancik tak zwany. Dobra, potrzebujemy, moi drodzy, enchant, więc na pewno będziemy również potrzebowali, moi drodzy, tutaj nie potrzebujemy chyba nic z tego, nie, nic z tego nie potrzebujemy. Tu mamy to właściwie mogę sobie tutaj włożyć jeszcze te wiadra lawy, żeby one nam przepalały. No i moi drodzy, co my teraz na ten moment potrzebujemy? Na pewno potrzebujemy, słuchajcie, zrobić sobie książkę. Książkę się robiło chyba z trzciny jednej skóry, o ile pamiętam, więc będzie na pewno skóra. Potrzebujemy jeden diament, więc to będzie ok. I na pewno potrzebujemy właśnie tej jednej skóry. To na pewno będziemy mieli w tej skrzynce właśnie na trzcinę. Dobra, to akurat mamy. I cyk. A nie, nie chcemy cukru. Aha, to muszę zrobić chyba w craftingu, tak? Czekajcie, gdzie mam crafting? Tu. Aha, tu jest papier. Dobra, papier się zgadza. Tyle powinno nam wystarczyć. No dobra, no to teraz tak. Czekajcie, mapę mogę zrobić? Swoją drogą, co to jest krosno? Nawet nie wiem, co to jest krosno. Nie mam pojęcia, co to jest krosno. Żółta świeca. I co? A co mi taka żółta świeca da? Nie mam zielonego pojęcia. Dobra, zróbmy na razie książkę sobie. Książkę się chyba robiło tak, że dawało się 3 tego papieru i skórę. Zgadza się. I tych książek potrzebujemy dwie. O ile się nie mylę. Tak, mamy dwie książki. No i teraz potrzebujemy zrobić crafting table, to znaczy enchant table. I to musimy chyba zrobić tak. Tak, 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 tak. I tutaj na górze. Coś się nie zgadza. Coś się... Czekajcie, moi drodzy, coś się nie zgadza. Może tu będzie w recepturach. Enchant. O, tu był, tu był, tu był. Jak to się robi? A, jedna książka, a dwa diamenty potrzebujemy do tego, dobra, teraz już wiem, moi drodzy, dobra, lecimy, lecimy po dwa diamenty. Kurde, to aż dwa diamenty będę musiał w to zainwestować, niedobrze, niedobrze, moi drodzy. Dobra, to zrobimy sobie tutaj, tutaj, tutaj i jedną książkę tu. Super, mamy już do enchantu stolik, więc bardzo, bardzo mi się to podoba. To jest na pewno bardzo, ale to bardzo ważny krok właśnie w naszej historii. Swoją drogą, moi drodzy, mam nadzieję, że za niedługo będę dla was robił live'y również, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Tutaj właściwie możemy zrobić ten stolik, dobra. I na pewno też musimy zrobić trochę tych bookshelfów, tylko nie pamiętam, do bookshelfów potrzebowałem chyba trochę więcej drewna, o ile się nie mylę. Więc to na pewno również mi się przyda. Zetnę sobie właściwie to drewienko. Więc moi drodzy, za niedługo będę robił live na tym kanale. Mam nadzieję, że wam się oczywiście będzie podobało. Właściwie nawet nie jestem przekonany, czy jak wy oglądacie ten odcinek, to już live'a przypadkiem nie było, więc kurde, możecie dać mi znać właściwie, czy był już live'ik, czy jeszcze go nie było. Muszę zrobić też chyba automatyczną farmę trzciny, bo to też się w sumie przyda. Wiecie, kaktusy i tak dalej. To też będzie na pewno bardzo, ale to bardzo przydatne, taka farma trzciny. Dobra, tutaj sobie zetniemy i...
Dobra, lecimy. Dawaj, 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 moi drodzy, dawaj. Dobra. Dobra, właściwie nie muszę tamtych ścinać, nie potrzebuję więcej. No a teraz, moi drodzy, zrobimy sobie na pewno książkę, bo książka nam się w sumie chyba przyda. Tylko teraz tak, będziemy potrzebowali... O, 21 papieru, czyli mamy tyle papierku. Ale aha. Aha, dobra, to sobie zrobimy tak, zrobimy sobie tak i mamy książki. Spoko, 9 książek mamy. To nam chyba na za dużo nie powystarcza, tak mi się coś wydaje. Gdzie tutaj mamy książka z piórem nie chcemy. Chcemy mieć bookshelfa. Tylko czy ja nie pominąłem? Wydaje mi się, że bookshelfa się robiło w ten sposób. Tak, tak i dawało się na środku papier. Nie, książki się dawało, książki. No dobra, okej, czyli to się zgadza, ale... Aha, w ten sposób to zadziała. No dobra, czyli musimy zrobić jeszcze więcej tych desek. Takie coś zrobimy sobie, dobra. Książki zrobimy, moi drodzy, i mamy już 3 bookshelfy. No niby to nie jest dużo, bo powinniśmy, żeby na 30 level to chyba potrzebujemy mieć więcej tych książek. Nie pamiętam już, ile to trzeba było mieć, tak swoją drogą, żeby to mieć na coś takiego. Chyba tutaj wszystko musi być z książek, tak mi się przynajmniej wydaje. Nawet jakbym teraz coś chciał zenchantować, to czekajcie, ile bym potrzebował lazurytu, bo mógłbym w sumie ten mieczyk zenchantować, bo czemu by nie, bo jeżeli ten miecz już aż tyle go mam w ekwipunku, to czemu by nie. Moi drodzy, pamiętajcie, żeby też wbić na playlistę, bo to jest bardzo, bardzo ważne, więc zapraszam was również na playlistę do mnie na kanał główny albo do Kacpra, bo tam są wszystkie właśnie filmy posegregowane. Dobra, damy jeden i chcę ten mieczyk zenchantować. O nie, na pierwszy level to ja nie chcę, halo. Czemu ja? Aha, bo 3 lazurytu trzeba. O, ty kolego się wycwaniłeś. Widzę. Niezniszczalność 2. Nie. Niezniszczalność? A, właściwie niezniszczalność. Co my tu mamy? Szerokie ostrze i niezniszczalność 2. Co to jest szerokie ostrze? Nie mam pojęcia, moi drodzy, co to jest szerokie ostrze. Nie mam zielonego pojęcia, serio. Co to może być szerokie ostrze? Może, że co? Że szerszą ma tą aurę? Nie wiem, muszę, moi drodzy, o tym poczytać, bo teraz w sumie sam nie wiem. Dobra, moi drodzy, dzięki wam za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję. No i moi drodzy, pamiętajcie również o tym, żeby wbijać na live, wbijać na playlistę, zobaczyć nasz drugi, mój i Kacpra kanał, jeżeli chodzi o historie fabularne. I bardzo wam dziękuję za oglądanie. No i cześć!